Dobra, raz, dwa, trzy. Klikaj Rox, dawaj! I...
Piątka.
<gasps> Co?
Co się stało?
Siódemkę trafiłem! Co znowu? Ja już trafiłem to dwa razy! Wcześniej też trafiłem na poprzednim filmie. Dobra, klikam dalej. Dobra, otwieram, uwaga. Pierwsza postać, jaka to będzie? Ej, SmileX, kiedy pokażesz twarz? SmileX, jak wyglądasz? SmileX, kiedy filmiki z twarzą? Na te pytania, jak i na wiele innych odpowiem wam w tym filmie. I czy pokażę twarz? Oglądajcie je do samego końca, a przy okazji zrobię sobie opening megaboxów z kolegą, bo zrobimy sobie podwójny, później go zaproszę, także oglądajcie, bo może trafimy sobie postać, a mam mega skrzynkę na przecenie. Ten filmik jest wyjątkowy, także proszę zostaw łapeczkę w górę pod tym filmikiem, aby każdy to zobaczył, każdy to usłyszał, bo powiem to raz definitywnie. Także jak możesz, to kliknij tą łapeczkę w górę, z góry dziękuję i pamiętaj też o zasubskrybowaniu mojego kanału, bo subskrybentów dodaję do Znaj i też również dodaję do klubów. Oczywiście jest to dla subskrybentów, a klub dałem też na zaproszenie przed chwilą, także subskrybujcie. Thank you very much. Przejdźmy sobie jedną giereczkę solo, wbijemy sobie 19 rangę na szybciutko. Słuchajcie, moja cała historia z twarzą. Czy nagrywałem kiedyś z twarzą, czy filmiki były, czy będą i tak dalej, i tak dalej. Początki zaczęły się takie. Nagrywałem kiedyś na YouTubie grę przeglądarkową. No i miałem 2000 subów, nie pokazywałem twarzy, później nagrywałem szoty na YouTubie, może ktoś mnie pamięta z shotów, to pozdrawiam i tak dalej. A tu Darl, który kampi sobie, ale zajmowałem mu parkiupsa. Aha, dobrze, mój parkiops. No i początki są takie, ja będę grał i gadał, to jest ciężkie, ale spróbuję. I początki były coś takiego, że nagrywałem tą grę przeglądarkową, wbiłem sobie tam 2000 subów, później nagrywałem szoty, wbiłem 400 tysięcy subów, tak, na takim drugim kanale SmileSlow. No i nagrywałem później filmiki z twarzą na moim trzecim kanale. To były filmiki związane z reakcją na śmieszne, inne takie funny moments, filmiki, które były poskładane, komplikacje z śmiesznych momentów i tak dalej. No i tam pokazywałem twarz, miałem po 30-40 tysięcy wyświetleń, tak? Filmiki nawet były wybite. Ej, nie może mnie pokonać, nie może mnie pokonać chłop, no. Nie możesz, gościu malinowy, 9 parkiupsów ma. Dawaj, jak chłop ogarnia. No nie, muszę to wygrać. Nie, teraz nie, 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 muszę to wygrać. Skupię się full. Papa, on cały czas idzie za mną. Nie ma szans. Dobra, GG, wygrana. Kto mi napisze w komentarzu GG, temu przypnę serduszko. Hehe. No i to moja historia się ciąga na tym trzecim kanale, gdzie już pokazywałem twarz. Te filmiki usunąłem, ze względu na to, że zmieniłem tam content później, nie? Ten kanał już ma tam 100 tysięcy subów, a zaczynałem przy 20. Później następnie chciałem znowu nagrywać filmiki z twarzą, ale miałem problemy z kamerką.
Bo albo było mnie słabo widać, albo miałem spadki FPS-ów, ścinało mnie, później kupiłem drugą kamerkę, lepszą, nie? Jeszcze miałem problemy z ustawieniem i wkurzałem się, zajęło mi to naprawdę sporo czasu, nie? Z tą kamerką, jeszcze oświetlenie nie miałem, bo z tyłu mamy za sobą ten, jest okno i tam jeszcze raziło słońce, nie miałem przed sobą oświetlenia i takie drobnostki, wiecie, nie? Takie byle jakie rzeczy mnie irytowały, wkurzały, nie? Nie pokazałem tej twarzy, później zacząłem nagrywać Brawl Starsa, bez oczywiście twarzy. No i ten Brawl Stars mi się spodobał, nagrywałem fajne filmy, ale go Sandy pojechała. Hehe, na tym soczku i teraz mnie ściga XD. Nie, no patrz, będzie mnie ścigał dalej. Za chłop jeden, no. No gościu, odczep się ode mnie, no patrz, no jak leci za mną ty? Co za chłop jeden. Co? Ho, ho! Jak jeden hit mi zabrał prawie całe życie. Ale miał mega farta. Ile mi brakuje pucharków w ogóle? -2 dostałem. 5 pucharków. Pozwólcie, że szybko się skupię i to wbiję. Czekajcie, teraz full skupienie. Zrobię pierwsze miejsce, ok? Pierwsze miejsce. I zaraz zaproszę kolegę, zrobimy sobie też opening megaboxów, także oglądajcie filmik do samego końca, zobaczymy bez przerywania. Dobra, pełne skupienie teraz. Zobaczmy challenge. Jak wygram tą gierkę, pierwsze miejsce, to pokazuję twarz. <laughs> Ej, jakby ktoś mógł mi wymyślić jakiś challenge, na przykład z twarzą, na przykład, nie wiem, koło fortuny decyduje, czy pokażę twarz, koło fortuny decyduje, czy kupić gemy, czy coś takiego, albo jakieś inne challenge. Wygram gierkę, pokazuję twarz, przegram gierkę, pokazuję, nie wiem, kupuję gemy. Jakieś challenge, weźcie mi, wymyślicie w komentarzach. Najlepszy wybiorę, pokażę na filmie, ja biorę teraz sobie ten, o, elegancko, buciki, wjeżdżam w El Primosa teraz. Padaj gościu, no! Podaj! Dobrze! 1000 zadałem mu! Elegancja Francja. Już mam czwarte miejsce, pozostały zadymiarze trzech. Chodź tu, chodź tu, ból. Chodź tu, chodź tu, chłopie. Chodź tutaj. <laughs> On stoi i on myślał, że go nie będę bił psem. Co jest? Albo może nie. Tego El Primosa nie, on chce na mnie się rzucić! Zostaw mnie, gościu! Wiu, wiu. <laughs> Ale szybko śmigam tym Maxem. Ta prędkość mi się podoba. Dużo ratuje. Pa, będę miał solówkę z bólem, który <laughs> ucieczkę sobie zrobił na ulcie. Nie ma szans raczej, raczej nie ma szans, widzowie, powiem szczerze. Chyba że będzie miał budki, to wtedy ja nie mam szans. One się zrespią gdzieś, teraz nie wiadomo w którym... Ja co? On ma? Naprawdę? Ja teraz będzie mnie podjeżdżał. Ale dostaję damage. Pa! Ja 700 życia mu zostało. Dawaj! Jest! Okej. GG, wygrana, pierwsze miejsce. Okej, dalej. I mam 19 rangę. HHH.
Dobra. Ogólnie, jak ja wyglądam, nie? Jest moja twarz pokazana na Facebooku i Instagramie. Tylko mam tam zaledwie dwa czy trzy zdjęcia z twarzą, nie? Dane publicznie. Ja oczywiście tych zdjęć mam więcej. Ja te zdjęcia będę dodawał na swojego Facebooka, Instagrama. Wszystkie linki macie w opisie pod tym filmem. Ja sobie teraz otwieram skrzynki. Okej, piątą, nic nie trafiłem. Czwórka, dawaj. I kolejna skrzyneczka, też nic. Ja cię kręcę. Ej, zróbmy sobie żetony, bo mało mi brakuje do Big Boxa przy okazji. Oblężenie. Ja na oblężeniu bym sobie zagrał taką postacią jak przykładowo Penny. O, to Penny porobię. Mogę się stówę, że to wygram za pierwszym razem. Dawaj. Nie, ja tu nie mam Penny. XD. <laughs> Czym? Dobra, bólem to porobię. Ulepszę go jeszcze. Boom. Okej, oblężenie. Let's go, ból. Chciałem sobie wziąć tego Penny, ale Penny tu jest idealna na to, bo bym sobie... O, mam Penny w drużynie! Bo można sobie stawiać działko blisko tutaj tej linii i to działko nawala wtedy ich wieżyczkę. To jest 300 IQ. Mało to ludzi robi, nie wiem dlaczego. Ale dostałem od niego. Chłopie, te może mnie przez ścianę bić. Jackie. 1-1 śrubek, dobra. Dawaj, zbieramy kolejne. No i z twarzą taka historia jest ogólnie, że ja się nie wstydzę pokazywać twarzy i tak dalej, tylko nie miałem ostatnio potrzeby w ogóle, żeby ją pokazywać na Brawl Starsie, nie? Dobra, chłop co wszedł tam do środka i padł, nie? <laughs> Co oni robią, ty mnie śmieszą ci ludzie niektórzy. Pierwszy raz chyba oblężenie grają. Dawaj, dawaj go, bum! I dawaj go na hita, pięknie, pada. Elegancja Francji, to będzie wygrana. 100% będzie wygrana. Zbieraj śrubkę, gościu malinowy. Śrubeczki zbieraj. Okej, lecimy. Piąty poziom, raczej to wygramy. Chłop co zrobił? <laughs> Naprawdę on użył ulta do siebie? Dlaczego? Ten ult był niepotrzebny. Barley co wierzy tam na środek od razu. Okej, wchodzimy teraz my. Raz, dwa, trzy. Wchodzę właśnie ja. Ej, jak oni to przeżyją, to będę w szoku, nie? Nie możecie tego. Ja pomagam, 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 biję to. Bum, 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 dawaj, dawaj, dawaj. 30, 25, 24. 24% zostało im naprawdę na wieżyczce. LOL. Chyba, że ja jeszcze bym mógł podjechać na ultem i z ulta spróbować dobić tą wieżyczkę. Patrzcie to. Nie wiem, czy to będzie 300 IQ, czy minus 300. Zrobię coś takiego, patrzcie. Z ulta podjadę na wieżyczkę i uderzę ją 3 razy. Nie wiem, czy to zadziała. Zobaczmy. Raz, dwa, trzy. Go! I bum, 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 bum. 5%! 5! Co? 5%! Ja to mogę dobić! Okej, ale 16 sekund oni mają. Dobra, i tak przegrali. Nie zdążą już bić naszego. Z naszej wieżyczki nie zdążą bić. Także kozak. O, ale 5% im zostawiłem na wieżyczce, naprawdę. He, he, he. Dobra, i tak wygraliśmy już. GG. Bum. 100%. Mission complete.
Halo, halo.
Halo, halo, dobry, dobry, dawaj, to pora otworzyć sobie opening mega boxów. Jesteś gotowy? Ej, nagrywaj jak coś.
Tak.
Włącz sobie nagrywanie.
Mam nagrywanie, mam.
Okej, to dawaj zaczniemy od małych skrzynek. Już się nagrywa, tak? Żebyś nagrał sobie już postać tak całą konto, nie?
Tak.
Okej, daj od małych skrzynek.
Tak.
Ile masz małych skrzynek?
10.
Okej, ja mam dwie. Dobra, to dwie tylko otwórz. Albo nie, otwieraj 10, ja sobie otworzę dwie. Na raz, dwa, trzy, daj. Małą skrzynkę przed sobą. Masz już?
Tak.
Okej, raz, dwa, trzy. Klikaj, otwieraj. Aj, nic nie trafiłem. Dobra, kolejna.
Ja też.
Okej, raz, dwa, trzy. Klikaj. Ej, nie trafiłem nic. Ale pucharkowa? Trafiłeś coś, ziomek?
Nie, nic.
Dawaj megaboxa razem. Na raz, dwa, trzy, dawaj. Ja już mam megaboxa przed sobą.
O, dobra, to poczekaj.
Jesteś gotowy? Uwaga, przy tym megaboxie ogłaszam giveaway na kartę Google Play. Wystarczy, że zostawicie łapeczkę w górę pod tym filmikiem, zostawicie suba na moim kanale i napiszecie komentarz dowolny na temat tego filmiku. Na przykład wymyślcie, kto mi wymyśli jakiś fajny challenge. Będę czytał wasze komentarze. Dobra, raz, dwa, trzy. Klikaj Rox, dawaj! I...
Piątka.
<gasps> Co? Siódemkę trafiłem!
Co się stało?
Co znowu? Ja już trafiłem to dwa razy! Wcześniej też trafiłem na poprzednim filmie. Dobra, klikam dalej. Dobra, otwieram, uwaga. Pierwsza postać, jaka to będzie? Z dwójki, to są na pewno dwie postacie, milion procent, nie? Ej, widzowie, ale ja miałem, jak zobaczycie moje poprzednie filmiki, to też trafiłem siódemkę z megaboxów, nie? Ja mam ogromne szczęście. W moim poprzednim filmiku, zobaczcie sobie, dobra, klikam i trafiłem Karla! Dobra, pierwsza postać to Karl. Bardzo rzadki zadymiarz, dobra. I druga, uwaga, jaka to postać i... Penny! Dobra, dwie postacie, dwie bardzo rzadkie postacie trafiłem. Ja! Dwie postacie z rzędu, nie? O chłopie. Ej, daj, musimy to uczcić. Jedna giereczka. Ale już szkoda, że nie legenda, nie? Ja już myślałem, że legenda mi poleci.
No.
Daj, uczcimy to. Ja sobie zagram Penny. A dzisiaj właśnie mówiłem o tym, o Penny. Ej, dawaj, zagramy sobie oblężenie. A ty weźmiesz sobie taką postać, ja widzom pokażę, o co mi chodziło. Weź sobie postać taką jak... Może Tarę weź sobie. Co?
Dobra.
Okej, weź sobie Tarę. Pięknie.
Już przeglądam, Tara, wybierz. Okej.
Ale kozak, siódemkę trafiłem, nie? Czy mam nagrywać filmiki z twarzą? Tak lub nie. Ja wam zrobię ankietę w prawym górnym rogu, teraz ci się wam wyświetli. Tak czy nie? Dawać z twarzą, nagrywać te filmiki, czy może nie nagrywać, może byście chcieli mnie patrzeć, może nie, moje reakcje, no nie wiem, no dajcie znać, nie? Bo ja nie chcę robić nic na siłę, a czy wam to by pasowało, to zależy od was. Robię po prostu tak, jak wy mi rozkażecie i tak jak wam to pasuje. A zaraz też przejdę do tego, gdzie można zobaczyć już moją twarz, jak wyglądam oczywiście. Także zaraz do tego przejdziemy. Okej, a miałem pokazać wam to z tym działkiem. Słuchajcie, jak macie Penny na tej mapie, bot oblężniczy, patrzcie. Robicie sobie takiego działko, stawiacie tutaj, w tym miejscu i działko automatycznie bije sobie tutaj ich wieżyczkę, spójrzcie.
Widzicie? Elegancko bije. I wieżyczka cały czas, moje działko będzie cały czas biło ich wieżyczkę, non-power, nie? Więc to jest, no to jest ten, 300 IQ, nie? To co teraz zrobiłem. Pa, i biję ich też podwójnie. <laughs> Ja to działko sam rozwalę zaraz. Chodź mi połóż Aurox tutaj do tego.
No biegnę, biegnę.
Chodź, bo ja tu nawalam z nimi. Zrobiłem kolejne działko. <laughs> Dawaj, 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 chodź tu. Aj, padłem.
Padłem.
Od czego ty padłeś?
Od tego ich działka dużego.
Ale nie miałeś wchodzić w środek! <laughs> Co za typ! Ja nie mówiłem o środku, tylko o boku. Ty w środek wszedłeś?
A, no to się pomyliłem. Tak.
Naprawdę? <laughs> Co za chłop! Prawie rozśmieszyłeś. Dobra, bijemy, bijemy ich, bijemy tą wieżyczkę definitywnie, dawaj. Nawalaj, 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 nawalaj.
Dobra.
No co?
Aj, padłem.
Ej, 18%, 5000 życia. Zrobię to teraz taką rzeczą, że ja sobie nabiję ulta i moje działko ich pokona, patrzcie to.
Biegnę tam.
Czekaj, to będzie 400 IQ. Okej, mam, patrz, chodź Aurox za mną, chodź, nie bij, nie zbieraj tego, nie bij ich, nie bij, chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną, dawaj, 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 patrz to, wygramy to i tak, pa, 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 pa.
No dobra.
Czekaj, niech on se przejdzie, niech on se przejdzie.
No, no.
Dobra, niech ten bot też se przejdzie, okej, luźno, luźno. Stałem działko, pa, pa, pa. Bij tą nitę na dole, bij nitę, bij nitę, bij, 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 bij. Dobrze? Pięknie i działko wygra to. Działko to wygra, działko to wygra.
Dobra.
I chodź, wejdziemy na środek. Ty idź lewo, no dawaj, dawaj, na lewo, wchodzimy, dawaj, wchodzimy, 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 dawaj.
Aj, padłem.
<laughs> Widzisz? <laughs> Tak widzowie polecam wam robić.
Pięknie.
Działko stawiacie, bierzecie kolegę ze sobą i wchodzicie dwóch na raz i działko wam też również pomaga, nie? Jest to taki potrójny damage. Więc polecam to robić. Taki news dla was. Okej, przechodząc do rzeczy. Moją twarz możecie zobaczyć aktualnie na moim Facebooku i Instagramie. Teraz wyświetla wam się mój Facebook. Link do mojego Facebooka macie w opisie pod tym filmem. I możecie też sobie wbić na mojego Instagrama. Kto mnie zaobserwuje teraz na Instagramie albo na Facebooku, wbiję też na wasze profile, mogę was zaobserwować, dodać do znaj, możemy sobie popisać, pograć wspólnie, jakby ktoś chciał. I mogę też wam, nie wiem, polubić zdjęcia przykładowo, albo skomentować zdjęcie, no co będziecie chcieli. Także wbijcie na mojego Instagrama i Facebooka teraz. Również możecie też wbić na mój drugi kanał SmileX Plus, tam też nagrywam filmiki z Brawl Starsa. Wszystkie linki macie w opisie pod tym filmem. I czy pokażę twarz na moich filmach, jak wyglądam aktualnie na kamerce, a nie na zdjęciu, to zależy od was i od waszej aktywności. Także piszcie te komentarze, to byłoby na tyle. Dziękuję za oglądanie i co? Jakby ktoś się pytał o moją twarz, no to odpiszcie mu, że mam na Facebooku i Instagramie. A czy będą filmiki z twarzą, to odeślijcie go do tego filmu, jakby ktoś pytał. To ten filmik niech sobie obejrzy, nie? Trzymajcie się, hejo, pa pa!